Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku komentarza Atlasa. Jest ze mną Mateusz Błaszczyk, a ja nazywam się Ziemowit Gowin.
Hej, cześć!
Słuchajcie kochani, teraz wypróbowujemy nową formę komentarzy. Będziemy robili tak, żeby każdy odcinek miał maksymalnie piętnaście minut, tak żeby komentarze oglądało się szybciej, sprawniej, żeby, żebyście też nie czuli się przeciążeni, zwłaszcza jeżeli też przy okazji oglądacie klasę Atlasa, dodatkowo, która zawsze jest dłuższa, więc tak jak powiedziałem, do piętnastu minut będziemy nagrywać komentarze Atlasa, czyli te bieżące wydarzenia. Dajcie znać w komentarzach, czy podoba Wam się ta forma, czy taką wolicie. A zatem przechodzimy do właściwego komentarza, czyli do Fit for fifty-five. Mateusz, o co chodzi?
Fit for fifty-five. Wydaje mi się, że większość ludzi chciałoby być fit, zdrowymi i tak dalej, ale okazuje się, że włodarze Unii Europejskiej chcą taki program odchudzający, a jak się okaże zaraz, niekoniecznie odchudzający, tylko pęczniejący, zafundować całej Unii Europejskiej jako takiej. Pakiet zmian legislacyjnych Fit for fifty-five to kluczowy element unijnego programu zwanego Europejskim Zielonym Ładem. Co nieco o Europejskim Zielonym Ładzie mówiliśmy w poprzednich komentarzach Atlasa, temat na pewno będzie powracał. Skąd sama nazwa? Ano, program ma na celu doprowadzić do obniżenia emisji gazów ciepla-, cieplarnianych o co najmniej pięćdziesiąt pięć procent, stąd to pięćdziesiąt pięć, do dwa tysiące trzydziestego roku w porównaniu z poziomami z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego, czyli pięćdziesiąt pięć procent mniej ma być w dwa tysiące trzydziestym niż było względem tego roku czterdzieści lat wcześniej. Na oficjalnej stronie internetowej Unii Europejskiej mamy tak skrótowo opisany program. Cytuję. Działania podjęte przez U E mają wpłynąć na zrównoważony wzrost gospodarczy, zmniejszyć korzystanie z paliw kopalnych oraz upowszechnić odnawialne źródła energii, które umożliwią wprowadzenie nowych technologii i rozwój infrastruktury. Koniec cytatu. Co więcej, jedna z ważniejszych postaci ostatnich lat, czy raczej nawet dekad w Unii Europejskiej, czyli Frans Timmermans, który obecnie jest wiceprzewodniczącym wykonawczym Komisji Europejskiej do spraw Europejskiego Zielonego Ładu, w maju bieżącego roku powiedział tak, cytuję: Fit for fifty-five dostosuje nasze prawo do naszych ambicji. Wzmocnimy unijny system handlu uprawnieniami do emisji. Zaktualizujemy dyrektywę w sprawie opodatkowania energii. Zaproponujemy nowe normy emisji C O dwa dla samochodów, nowe normy efektywności energetycznej dla budynków, nowe cele dla odnawialnych źródeł energii oraz nowe sposoby wspierania czystych paliw i infrastruktury dla czystego transportu. Koniec cytatu. Brzmi być może ciekawie i dla niektórych zachęcająco, ale Tego typu obietnice, jakkolwiek by ich nie ocenić, rozbijają się tak naprawdę o to, kto, jak, w zamian za co i za jaką cenę ma zrobić. I Frans Timmermans też tego specjalnie nie ukrywa, ponieważ bardzo niedawno w wywiadzie dodał także to o Fit for fifty-five. Cytuję. Wymagamy wiele od naszych obywateli. Wymagamy też wiele od firm, ale w słusznym celu. Chcemy, uwaga, uwaga, żeby ludzkość uniknęła wojen o wodę i pożywienie. Koniec cytatu.
Grubo, grubo.
Czyli Frans Timmermans maluje przed nami obraz praktycznie apokaliptyczny, kiedy ludzie być może na powrót z kijami i kamieniami w dłoniach rzucą się przeciwko sobie, aby bić się o resztki wody i pożywienia jak w jakimś nowym Mad Maxie. To jest generalnie wizja, której rzekomo e, Europejski Zielony Ład, Fit for fifty-five i ludzie tacy jak Frans Timmermans chcą zapobiec. Ale przejdźmy do konkretów.
I właśnie, no to ten główny cel to już wymieniłeś na początku, czyli ta redukcja emisji do dwa tysiące trzydziestego roku co najmniej o pięćdziesiąt pięć procent względem tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego. Po drugie, zmniejszenie zużycia energii co najmniej o dziewięć procent do dwa tysiące trzydziestego. Wszystko będzie do dwa tysiące trzydziestego. Co najmniej czterdzieści dziewięć procent udziału odnawialnych źródeł energii wykorzystywanej w budynkach. Nowe krajowe cele redukcji emisji w sektorach transportu, rolnictwa, budownictwa, likwidowanie kolejnych darmowych uprawnień emisyjnych i zobowiązanie państw do wydawania stu procent przychodów ze sprzedaży uprawnień do emisji na transformację energetyczną, zmniejszenie emisji z sektorów handlu emisjami o sześćdziesiąt jeden procent, objęcie opłatami za emisję takich sektorów jak lotnictwo i żegluga, zwiększenie funduszu modernizacyjnego dwa i pół procent uprawnień z całkowitej ilości dla krajów potrzebujących wsparcia, więc w tym, w tym i także dla Polski. No i z tego funduszu mają być wykluczone inwestycje w paliwa kopalne, dwadzieścia pięć procent wpływów zasili społeczny fundusz klimatyczny, siedemdziesiąt i dwa dziesiąte miliarda euro dla najuboższych na walkę z ubóstwem energetycznym i na modernizację. No i wszystkie samochody rejestrowane do dwa tysiące trzydziestego piątego.
Od, od.
No, od, oczywiście od, nasz, <laughs> to byłoby absurdalne, od dwa tysiące trzydziestego piątego roku bezemisyjne.
My mamy palić i zużywać energii mniej, ma ona nie być z paliw kopalnych e, i mamy generalnie spożytkowywać mniej tejże energii, zmniejszenie zużycia energii o dziewięć procent do dwa tysiące trzydziestego W, niecały, w ciągu niecałej dekady to jest wbrew pozorom naprawdę dużo. Zawsze człowiek mógłby myśleć, no tak, ale świat się rozwija, społeczeństwo się rozwija, cywilizacja idzie naprzód, energii będzie potrzeba więcej. Przy ośmiu miliardach ludzi na świecie i iluś tam milion, setkach milionów w Europie, no twórcy nowego Zielonego Ładu w Europie widzą to trochę inaczej. No i warto spojrzeć, jakie będą i jakie mogą być tego skutki, czyli na to, czego nie widać z oficjalnych oświadczeń unijnych. Jeśli ograniczymy produkcję albo uczynimy ją droższą, produkcję przy użyciu paliw kopalnych, to ceny wszystkiego wzrosną. Z bardzo prostego powodu, ponieważ paliwa kopalne nadal stanowią ogromną część środków dostarczających energię, co różni się od kraju do kraju. Francja na przykład ma znacznie większy udział energii atomowej, ale czy to w przypadku Polski, czy innych krajów Grupy Wyszehradzkiej, czy nawet Niemiec, to oznacza ceny tak w górę. Tak samo te ceny będą bardzo widoczne w konkretnych przypadkach, takich jak samochodziarze, takich jak osoby podróżujące samochodami osobowymi, które ostro oberwą po kieszeniach. Ponieważ zgodnie z wyliczeniami, kto nie przesiądzie się na elektryki, to szacunkowo jeszcze przed dwa tysiące trzydziestym rokiem zapłaci dwukrotnie więcej za jedno tankowanie baku samochodu niż dzisiaj.
Też będzie koniec produkcji pojazdów z silnikami spalinowymi bez zostawienia firmom motoryzacyjnym czasu na po prostu przestawienie się na produkcję elektryków. Jak tłumaczy Rafał Bajczuk z Fundacji Promocji Pojazdów Elektrycznych, to spore przyspieszenie, bo dotychczas branża mogła zmieniać się w wolniejszym tempie. Zakładano, że do dwa tysiące trzydziestego roku emisyjność samochodów osobowych powinna spaść o trzydzieści siedem i pół procent w porównaniu z dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, gdy mogła średnio wynosić dziewięćdziesiąt pięć gram na kilometr. Teraz wiadomo, że w dwa tysiące trzydziestym roku konieczna będzie redukcja o pięćdziesiąt pięć procent. Nie wystarczy więc nagle przestawić się na auta elektryczne pięć lat później. W praktyce producenci będą musieli być przygotowani już wcześniej. No i też będzie problem z tanimi lotami lotniczymi. Bruksela chce opodatkować paliwo lotnicze od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Ceny biletów mają wzrosnąć i ma to zniechęcić do podróży lotniczych. Analitycy S and P Global Platts obliczyli, że tanie bilety podrożeją dwu, a nawet trzykrotnie, czyli już nie będą tanie. To ma zmniejszyć popyt na latanie i obniżyć emisję C O dwa. Zwolnione z podatku będą tak zwane zrównoważone paliwa lotnicze, w których udział w światowym lotnictwie jest dziś marginalny. Zgodnie z Fit for pięćdziesiąt pięć za niespełna trzydzieści lat mają stanowić większość wykorzystywanego paliwa lotniczego.
I cytat bezpośrednio z tego dokumentu. Oczekuje się, że linie lotnicze przeniosą ten koszt na konsumentów poprzez podniesienie cen biletów, co doprowadzi do zmniejszenia popytu wśród pasażerów, a tym samym do zmniejszenia zużycia paliwa. Innymi słowy, jesteś biedny, to się walczy. I Unia Europejska, Komisja Euro-, Europejska wprost prowadzi do e, dyskryminacji po prostu osób e, biednych, żeby tylko bogaci mogli sobie latać. No dobra, Mateusz, to powiedz jeszcze, jakie będą problemy, jakie będą skutki i może jakie reakcje e, na to Fit, Fit for pięćdziesiąt pięć e, udało się nam znaleźć.
Będzie koniec z tanimi lotami lotniczymi, ale nie tylko. Ogólnie podróż i transport dostaną bardzo mocno po tyłku. Koniec z tanim transportem. Według Polskiego Instytutu Ekonomicznego potencjalne roczne koszta wynikające z konieczności płacenia za możliwość emisji dwutlenku węgla w przeliczeniu na jedno gospodarstwo domowe w Unii Europejskiej szacuje się na trzysta siedemdziesiąt trzy euro w przypadku transportu i czterysta dwadzieścia dziewięć euro w przypadku budynków mieszkalnych. To są roczne koszta, które mają do takiej pozycji zostać podniesione, jeśli faktycznie założenia Fit for pięćdziesiąt pięć zostaną wprowadzane. Ja chcę tylko przypomnieć, że my w Polsce powinniśmy szczególnie na to uważać, ponieważ polskie przedsiębiorstwa transportu drogowego, tak, słynni polscy tirowcy, to naprawdę jest potentat w Europie, to jedna z lepiej rozwiniętych gałęzi gospodarki w Polsce. No i jest spora szansa, że ze względu na takie rozwiązania będziemy musieli się z tym pożegnać. Ale nie tylko, bo być może będziemy musieli się też pożegnać z choćby częściowo tanim budownictwem. Jako że rozszerzenia systemu handlu emisjami o budownictwo i transport drogowy dotyczą branż, które obecnie odpowiadają za około trzydzieści procent emisji w Unii. I to jest naprawdę dużo. Teraz jeśli one wszystkie miałyby się przerzucić w ciągu niecałej dekady, to będą miały duży problem, zwłaszcza że Komisja Europejska domaga się modernizacji wszystkich budynków publicznych, wliczając w to mieszkania socjalne. Oczywiście pieniądze na to pójdą z magicznej drukarki albo magicznych pożyczek, albo magicznej czegokolwiek innego, ale, ale oberwiemy za to wszyscy po tyłku. I Polski Instytut Ekonomiczny, który, umówmy się, jest w dużej mierze w kieszeni PiSu i wcale nie jest jakiś super, hiper, ultra wolnorynkowy, gdzieżby, gdzieżby skąd, mówi tak, cytuję. W przypadku Polski przez koszty emisji z budynków mieszkalnych wydatki na energię wśród najbiedniejszych gospodarstw domowych zwiększą się o sto osiem procent.
I teraz jakie są odpowiedzi na całość? Zuzanna Nowak, ekspert Polskiego Instytutu Spraw Międzynarodowych, mówi, że państwa członkowskie nie kwestionują co do zasady nowego unijnego celu, ale niepokój budzą jedynie sposoby jego realizacji. Państwowy Instytut Ekonomiczny z kolei mówi, że aby złagodzić negatywne skutki społeczne, należałoby wprowadzić mechanizm redystrybucji wspierający najbiedniejsze gospodarstwa domowe. Cytat. W przypadku budynków mieszkalnych może to obejmować transfery dopłaty do rachunków za energię lub programy wspierające poprawę efektywności energetycznej. Koniec cytatu. Czyli odpowiedzią na jeden etatyzm ma być drugi etatyzm. Interwencjonizm tu, interwencjonizm tam. Natomiast Łukasz Warzecha ze znaną sobie swadą wprost mówi, że o ile te propozycje są na razie propozycjami i musi, muszą przejść przez Parlament Europejski, Radę Unii Europejskiej i tak dalej, opór może być całkiem spory, to sam fakt, że coś takiego już się pojawiło, jest karygodny.
Oczywiście.
I jak on to mówi, cytuję, nawet jeśli weźmiemy to pod uwagę, to i tak one, te dane programowe, są tak strasznie wyśrubowane, że wpływ na europejską gospodarkę będzie ogromny. To jest program potężnego, celowego spowolnienia gospodarki. Koniec cytatu. Ziemowit, co by tu dodać?
No dodać można tylko tyle, że miejmy nadzieję, że to po prostu nie przejdzie, a jeżeli przejdzie, to e, ograniczone, nie aż tak ostre. Wiadomo, że to wszystko idzie w tę stronę. Media mainstreamowe jakby wszyscy są już alarmistami, jeżeli chodzi o kwestię zmiany klimatu i katastrofę klimatyczną. To już, przed, to, to już nie jest tak, że to tylko jacyś, jakieś tam grupki mało znane sobie krzyczą, że nadchodzi katastrofa. To już mówią wszyscy, to już jest w mainstreamie. Już od jakiegoś czasu w Polsce, na Zachodzie, w Stanach. Więc miejmy nadzieję, że no mimo, że jest to już w mainstreamie, to że aż w takiej ostrej formie to nie przejdzie, ale ja bym się nie zdziwił, nawet gdyby za rok, czy nawet wcześniej się okazało, że to przejdzie w formie ostrzejszej, bo tacy prawdziwi alarmiści to mówią, że nie ma co czekać, że już, że to trzeba już i teraz i trudno, trzeba ostrych wyrzeczeń teraz, żeby nie było katastrofy później. To dodaj coś od siebie.
Myślę, że cały temat y, mierzenia się z kwestią zwaną zmianami klimatu to jest temat na osobny odcinek i kiedyś będziemy musieli go podjąć.
Tak jest. Dzięki za słuchanie, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.
Do usłyszenia. Hej.